Do szkoły pod górkę chodziłam, bo chodziłam na Nowodworską do drugiego liceum ogólnokształcącego i tymi tarasami codziennie biegłam do góry. Tam u góry też mieści się w tej chwili chyba cukiernia pana Chmielewskiego, który w tamtych czasach, czyli w latach, końcówka lat pięćdziesiątych, sześćdziesiąte lata i początek lat siedemdziesiątych, kiedy była cukiernia, o której mówimy, na ulicy Jezuickiej, to tam była produkcja tego ciasta u pana Chmielewskiego, który dostarczał ciasto na Jezuicką. Pan Chmielewski był wychowankiem mojego ojca, stąd nawet wtedy, kiedy twierdził, że już mu się to nie kalkuluje, ale czuł się jakoś zobowiązany pomóc mojej mamie i to ciasto jednak dostarczał. Bo to kiedyś rowerem się dostarczało ciasto, tak, rower plus skrzynia, tylko właśnie nie pamiętam dokładnie, gdzie ta skrzynia była, czy to była z przodu roweru, czy z tyłu roweru. Taka było przygotowana skrzynia z takimi szynami do blach. I to pod górkę wjechać, z górki zjechać, jak było ślisko, i pod górkę wjechać, to rzeczywiście było, był wyczyn.